Czy na przykład nie zastanawiałaś się, żeby się umówić prywatnie i w jakiś sposób sobie wszystko wyjaśnić po obu stronach?
No, w tej chwili wydaje mi się, że to już nie jest ten moment, że to był taki moment, w którym my roz- tę pierwszą rozmowę między sobą robiliśmy. On już wcześniej mnie wyzywał, więc to jest też trochę tak, że ja, ja miałam wtedy ten okres spotykania się z hejterami. Pisałam ten projekt hejte, Hejterze, czyli kolejny projekt, kolejną książkę, którą robię. To jest mój rok z hejterami, on trwał od grudnia właśnie zeszłego roku, więc to jest ten czas taki od grudnia, czy wcześniej się nawet zaczął, bo my z Nitrem wcześniej rozmawialiśmy. W każdym razie już byłam na takim etapie, gadam z hejterami, chcę się dowiedzieć, o co chodzi, chcę też poznać źródło, chcę też dotrzeć do innych osób, które na przykład mogą też doświadczać hejtu i, i jakoś nie czuć się z tym najlepiej, więc, więc tak to czułam w tym momencie. I myślę, że tę gardę, którą teraz tak mocno trzymam i nie odpuszczę, jeśli chodzi o Nitra, to ja wtedy miałam opuszczoną i dużo ataków w moją stronę wtedy poszło. I Nitro praktycznie bezkarnie mógł mnie wyzywać, mógł się, no, bardzo źle mnie określać. Ja jakoś starałam się do, z tego wychodzić z twarzą, że tutaj o, nie mam kija w dupie, więc będę się z tego śmiać. Ale z drugiej strony wcale mi nie było do śmiechu. Czemu ja mam się śmiać, jak ktoś mnie obraża? Czemu, czemu, czemu mam nie, nie powiedzieć wtedy stop? Nie podoba mi się to. Więc to było coś, przez co przez ten rok sobie nad tym pracowałam. I w tym momencie jestem w takim, w takiej sytuacji, w której ja nie chcę już być tak traktowana i nie chcę też pozwalać, żeby ktokolwiek mnie tak traktował. Dlatego nie uważam, nie czuję żadnej potrzeby, żeby prywatnie spotkać się z Nitrem. Nitro dużo prywatnie mi wyrządził złego, dlatego, że publicznie mówił rzeczy. W związku z tym no, jego publiczne decyzje mm, wpływają bezpośrednio na moje zdrowie psychiczne i na moją sytuację też prywatną, jak się czuję w swoim ciele, w swoim życiu, jak, jak w ogóle yy, na, na jaką psychoterapię muszę chodzić i tak dalej. Więc, więc to są prywatne konsekwencje, które ja mam ze strony Nitra i rozmowa w tym momencie nie jest rozwiązaniem. W, tej, w tym momencie, myślę, rozwiązaniem byłoby, byłyby przeprosiny, byłoby pokazanie z jego strony, że on wie, że robił źle i byłoby przede wszystkim, ja myślę, że to mi by dało spokoju dużo, gdyby on nie tylko przeprosił, ale przestał to robić wobec ludzi. Problem jest taki, że jakby on przestał to robić wobec ludzi, to on by przestał mieć takie zyski i takie zasięgi, bo poddymianie bardzo często polega na hejtowaniu, na wystawianiu kogoś na dyskomfort psychiczny, czy na znęcaniu się na kimś. Więc no, musiałby zrezygnować ze sporej części swoich zysków, a to, jak wiemy, jest mało możliwe. Nie wiem, nie wiem, co teraz zrobić. Na szczęście to nie ja muszę decydować o tym, co teraz zrobić, bo ja wiem, co teraz zrobić. Chodzę na psychoterapię, mówię o hejcie wprost, mówię o tym, jaką, jakie konsekwencje ma też takie, takie rzucane tak zupełnie bezkarnie słowa. On, on mnie nazywał upośledzoną, idiotką, E, oskarżał mnie o jakieś rzeczy, które nie miały miejsca, manipulował na mój temat i wiem, jakie to ma konsekwencje i to jest coś, co ja mogę z tym zrobić. Pokazać innym, jakie to ma konsekwencje, pokazać, że nie są sami i zająć się sobą w tym wszystkim. Rozmowa prywatna z Nitrem na pewno nie należy do tego, co jest moim priorytetem, jeśli chodzi o zadbanie o siebie i o innych, którzy są w podobnej sytuacji.
Mhm. Czyli e, uważasz, że jakby się zmienił, e, jakby doszedł do tej zmiany, to by stracił te zasięgi, no bo to jest jego taki imidż, bym tak powiedziała.
No co by mu zostało wtedy? On jest błyskotliwy. Właśnie problem jest taki, że on jest błyskotliwy i według mnie on nie potrzebowałby nawet tego, żeby, żeby tak hejtować. To jest taka prosta droga, że on wybrał najprostszą drogę. Taką drogę bycia okrutnym w sieci, siedzenie przed tym komputerem i wyzywania dzieciaków często, bardzo młodych osób, czy osób jakichś wrażliwych na, na krzywdę innych, no bo no kurczę, no ja, ja, ja pomagam ludziom, jestem wrażliwa na ich krzywdę, a tutaj po prostu on się za to na, to, na, na mnie wyżywa. Więc y, ja myślę, że on byłby w stanie wymyślić coś lepszego, bo on nie jest głupi. To nie jest mój zarzut, że on jest głupi. Moim zarzutem jest to, że on jest okrutny. Y, tylko że to jest najprostsza droga i niestety no, idzie na skróty.
Czy nie uważasz, że tą najmroczniejszą stroną w tej sytuacji jest to, że jego młodsza widownia to są dzieci w wieku, nie wiem, chyba dwanaście czternaście lat?
To jest najmroczniejsze i to wcale nie jeśli chodzi o mnie, tylko jeśli chodzi o ich rówieśników. Bo oni dostają taki przykład. Mamy osobę, która dręczy innych, wyżywa się, wyzywa ich. Mamy całe grono, które idzie za nią i mamy człowieka, który jest po drugiej stronie, ofiarę. W szkole mamy dokładnie taką samą sytuację. Na tym polega, to jest dokładnie mechanizm bullyingu. W związku z tym, jeśli mechanizm bullyingu jest gloryfikowany, dostaje się za nie jeszcze niesamowitą kasę, wspaniałe życie, o jakim marzą dzieciaki i pokazuje się im publicznie, że znęcanie się nad innymi, czy dołączanie do nagonek publicznych opłaca im się, jest okej, sprawia, że możesz coś z tego zyskać, to to jest, to nie jest tylko zagrożenie dla psychiki, dla zdrowia. To jest naprawdę zagrożenie dla życia dzieci. I, i to jest przerażające.
Zapraszam serdecznie do oglądania i subskrybowania kanału Przeambitni.